Dzień dobry kochani, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was, moi drodzy, w prognozie na luty dwa tysiące dwudziesty piąty. Wylosujemy sobie runę, wylosujemy również sześć kart tarota. Tak mi się wydaje, że w tym moim zestawieniu jest sześć. pięć. pięć kart tarota. Zobaczymy, jakie są energie, jakie są potencjały. Pamiętajcie, że tarot to są możliwości. To są otwarte drzwi, ale koniec końców to my decydujemy, czy z tych możliwości skorzystamy, tak? Piszecie mi czasem, że mm, się nie sprawdza, że to są bzdury. Mm, często jest tak, że to, o czym jest dzisiaj mowa, niekoniecznie jest nam znane. To nam się objawi za parę miesięcy, za pół roku, za rok. Um, Naprawdę warto przyglądać się bardziej rzeczywistości, aniżeli e, komentować to, co się e, usłyszało na gorąco. Dobrze jest się zreflektować nad życiem i karty to po to są, żeby reflektować się nad sobą, reflektować nad życiem właśnie. Okej, kochani. Zapraszam Was do wspierania mojego kanału. Można dokonywać darowizn na PayPal, można również kupić mi kawę, ciasteczko. Można również wesprzeć kanał poprzez YouTube. Jestem w trakcie autoryzacji w tym momencie. Na mm, um, kanałach y, dla wspierających mam tutaj trzy stopnie stworzone. Wtajemniczenie małe, czyli jest to najniższa kwota dotacji, dwór, średnia kwota i najwyższa kwota to wtajemniczenie wielkie. Więc w zależności od tego, w jaki sposób i na jaką sumę możecie mnie wesprzeć, można wybrać tutaj poziom. Oczywiście im wyższy poziom, tym więcej korzyści, takiej gratyfikacji, takiej wdzięczności. Oczywiście ja dalej będę tworzyć na mój kanał, natomiast pewne materiały będą ukazywać się tylko i wyłącznie dla wspierających. Dziękuję za wszystkie datki, dziękuję za wszystkie formy wsparcia, również energetycznego. Dziękuję, że jesteście ze mną, tworzycie ze mną ten kanał. Chcę ulepszyć sprzęt, chcę kupić kamerę, gimbal, żeby ten obraz był bardziej stabilny, a także lepszy mikrofon. Życzę Wam wszystkiego dobrego w tym miesiącu. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, polubienia, udostępnienia, za to, że dzielicie się sobą ze mną w komentarzach. Zapraszam do czytań prywatnych. Wykonuję również y, portrety tarotowe y, i y, zawsze można się zwrócić do mnie również z pojedynczym pytaniem. Y, tak na marginesie, w najwyższym poziomie wspierania mnie na YouTubie takie pytanie przysługuje w miesiącu, tak? Dobrze, przechodzimy do prognozy dla konkretnych znaków zodiaku. Pa, pa. Witam Was bardzo serdecznie, drogie raki. Z przyczyn technicznych karty są już wylosowane. Niemniej jednak mam nadzieję, że mi ufacie i e, uwierzycie, że mm, zostały wylosowane z intencją e, dla Was. Karty przełożenia były bardzo pozytywne. Mamy tutaj dziewiątkę kielichów, również była piątka buław. Pokazuje się tutaj szansa na nowy początek, na pójście do przodu, runa Tiwaz, ruch do przodu, być może z jakimś konkretnym mężczyzną. Mężczyźni Wam w tym roku, przepraszam, może w tym roku, ale na pewno w tym miesiącu sprzyjają. To nie jest dobry miesiąc, żeby się izolować od ludzi, żeby unikać ludzi. To jest ta karta pustelnika jako ostrzeżenie. Możesz popaść w jakiś marazm, w jakieś swoiste zagubienie, możesz się troszkę od, odkleić od rzeczywistości w tym miesiącu, drogi raku. I ta siódemka kielichów i eremita to jest informacja, gdzie bujasz w obłokach, gdzie y, jesteś y, troszkę nieobecna, nieobecny, gdzie być może znieczulasz się jakimiś substancjami. Na to proszę zwróć uwagę. Jeżeli mamy diabła, tutaj też jako sygnaturę otoczenia, to może być informacja o tym, że ludzie, z którymi przebywasz, z którymi, <clears throat> przepraszam, spędzasz czas, sprowadzają cię na złą drogę, tak? Zwróć uwagę, dwójka monet, y, diabeł, na swoje nawyki żywieniowe. Być może y, czegoś jesz za dużo, coś trzeba będzie y, z diety usunąć, coś w diecie czymś zastąpić, tak? Bo diabeł mówi o toksycznych produktach, może też mówić o toksycznych ludziach.
I bardzo możliwe, że taką toksyczną osobą jest ktoś spod znaku panny, bądź też jest to osoba starsza. Przyjrzyj się komuś, bo wobec kogoś ty możesz mieć jakieś nieprawdziwe wyobrażenia. Siódemka kielichów to jest iluzja. Bardzo możliwe, że nie masz dystansu. Jeżeli masz kogoś w swoim otoczeniu starszego, bądź też kogoś w typie zodiakalnej panny, kto krytykuje, kto uprawia krytykanstwo, kto ocenia ciebie, kto być może też w jakiś sposób z ciebie czerpie energetycznie, to, to jest dobry miesiąc, żeby to zobaczyć, żeby się w tym zorientować i żeby poczynić konkretne kroki, być może przy współudziale, wsparciu jakiegoś mężczyzny, żeby sobie z tym poradzić, tak? Um, <clears throat> tracę głos. Dużo dzisiaj robię czytań. Diabeł to jest uwolnienie. Ktoś z twojego otoczenia, kto być może miał jakiś problem używkowy, alkoholowy, źle się odżywiał, źle traktował siebie, swój organizm, źle o sobie myślał w sposób y, <clears throat> y, deprecjonujący, y, toksyczny, to taka osoba y, może y, tutaj, y, no cóż, no w, w tym diable może być różnie, tak? Ktoś może osiągnąć dno, ktoś może się um, tutaj właśnie od tego dna odbić, uwolnić z jakichś y, nałogów, uzależnień. Ktoś może tutaj też w tym miesiącu próbować Ciebie zmanipulować bądź oszukać, ale ktoś może też w tym miesiącu mm, zaproponować Ci jakieś wspólne działania biznesowe, zawodowe i diabeł to są duże pieniądze. Zwróć uwagę na zodiakalnego koziorożca, jeżeli jest to osoba pewna, godna zaufania, osoba, z którą już coś wcześniej zarobiłaś, jeżeli już na tej znajomości wcześniej skorzystałeś, to jak najbardziej ponownie możesz tutaj z tą osobą spróbować. Ten układ zadziała, ten układ przyniesie pieniądze. <clears throat> Możesz tutaj dostać propozycję pracy bądź też awansu, natomiast przy diable zawsze jest jakiś haczyk. To jest sytuacja, gdzie um, jest coś za coś, tak? Czyli um, podpisujesz umowę o pracę, ale zobowiązujesz się do um, jakiejś odpowiedzialności, na przykład finansowej. Okej, tutaj wszystko wygląda w porządku, ale być może trzeba będzie przedyskutować to, zweryfikować to z prawnikiem, z księgowym, tak? Siódemka kielichów ostrzega przed sytuacjami, gdzie jesteśmy zbyt optymistyczni i pewnych rzeczy nie dostrzegamy, nie chcemy widzieć. Niemniej jednak istnieją tutaj możliwości na szybki zarobek, łatwy zarobek. Istnieje też tutaj możliwość nowego kierunku działania. Jest też tutaj w tych kartach romans. Słuchajcie, romans, seks, mamy asa buław, <clears throat> jakiś gorący koziorożec, być może też więcej kontaktów seksualnych, jak najbardziej. Tiwaz to jest runa potencji. <clears throat> Natomiast te znajomości, te związki mogą być powierzchowne, mogą być płytkie, dlatego pustelnik jest jako ostrzeżenie, tak? <clears throat> um. Seks. Bardzo dobry miesiąc w tym y, obszarze seksualności, y, przekraczania swojego tabu, y, doświadczania y, siebie jako mm, mm, jednostki seksualnej i sensualnej. Super fajnie to wygląda. No ktoś Ci się tutaj może spodobać, tak? Na pewno to nie jest miesiąc na to, żeby być samej samemu. Absolutnie. To jest miesiąc, żeby łączyć się w pary. Dwójka monet jako energia właściwa, w którą stronę powinieneś pójść w tym miesiącu, drogi raku, w stronę układów parzystych, w stronę kooperacji, w stronę umów, być może jakiejś współpracy, bądź też jakiemuś związkowi dajesz ponownie szansę. Diabeł to jest wracacz, ale to może zadziałać. To może być fajna przygoda, to może być właściwy, właściwa decyzja, właściwy ruch. Zastanawiasz się w tej dwójce monet, czy dać komuś szansę ponownie, dajesz i to ma sens, tak bym powiedziała. Ok? Ale jak nie chcesz ciąży, to się zabezpieczaj. To na pewno też się tutaj pokazuje. Um, mam też wrażenie, że z jakiejś opresyjnej, być może urzędowej, tu jest dociekliwy, wnikliwy urzędnik, sytuacji wychodzisz z gracją. Może być tak, że jakieś dokumenty trzeba będzie wyjaśnić, dostarczyć jakieś dokumenty uzupełniające, wypełnić jakieś formularze.
Tak, żeby jakąś sytuację wyprostować, uda Ci się to w tym miesiącu, tak? Okej, bardzo, bardzo fajny miesiąc dla Was. Spełnienia marzeń, spełnienia życzeń Wam życzę. I absolutnie łączcie się w pary. To jest dobry miesiąc dla miłości. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.